Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj idziemy do pierwszego Koryntian, gdzie mamy drugą listę darów. Listę darów, która jest powiązana z tym takim bardzo znanym obrazem jednego ciała, które jest dosyć długie, 12 rozdział, od 12 do 31 wersetu. Natomiast znowu warto zastanowić się, jak te dary są przedstawione w kontekście. I kontekst jest generalnie taki, że jest brak miłości w zborze korynckim. To jest najważniejszy kontekst, dlatego, że jest ten brak miłości, pojawia się 13 rozdział, który mówi o miłości. Dlatego, że jest brak miłości, to jest całe to napomnienie dotyczące Wieczerzy Pańskiej, która zamiast stawać się ucztą łaski, ucztą jedności, ucztą no właśnie miłości wzajemnej, bycia dla siebie nawzajem, tak jak czytamy właśnie 11 rozdział, 18 werset, powstają między nimi podziały, jeden jest głodny, a drugi pijany, werset 21, każdy bierze swoje jedzenie i właśnie jeden ma dużo, drugi ma mało. Pamiętajmy, że w tamtych czasach jeszcze stół pański był takim posiłkiem, okazją do posiłku. Zaczynało się rzeczywiście od chleba łamanego na wspomnienie Jezusa, tak jak zresztą jest powiedziane w 24 wersecie, a kończyło się kielichem po wieczerzy, 25, który właśnie jakby kończył w imię Jezusa całą tą wieczerzę, a wcześniej pomiędzy było jedzenie, normalne jedzenie. To zresztą czasami się zdarza, chrześcijanie też czasami tak robią dzisiaj, ale znacznie rzadziej. W każdym razie, no właśnie, te wieczerze nie były za dobre. Każdy pamiętał, kto był skąd. To nie jest tak, że nie wiem, jedni robili sałatki, drudzy robili picie, trzeci robili kanapki i wszyscy jedli to samo, tylko każdy jadł swoje. I w tym kontekście pojawiają się również dary. No, jeśli wyobraźcie sobie taki zbór, niedojrzały najogólniej rzecz biorąc, i dary znowu pojawiają się w takim kontekście, można powiedzieć, właśnie pewnego porównywania się, pewnego czerpania satysfakcji, poczucia wyższości właśnie z tego, co się dzieje ze względu na mój dar. 12 rozdział zaczyna się od tego, że dary są do używania z głową. Wiecie, że gdyście byli poganami, do niemych bałwanów szliście, jak was prowadzono, można powiedzieć w ekstazie, albo biernie, albo innymi słowy, to było takie po prostu no, uczestniczenie, no właśnie, uczestniczenie poddające się całkowicie temu, co się dzieje, bez jakiegoś właściwej własnej perspektywy na to, co się dzieje. I trzeci werset, tutaj Paweł ich uwrażliwia, że nikt przemawiając w Duchu Bożym nie powie Jezus, niech Jezus będzie przeklęty i nikt nie może rzec, Jezus jest Panem, chyba tylko w Duchu Świętym. Innymi słowy mówi, że jakby musi być pewna rama doktrynalna, musi być pewne wyznanie wiary, nie Nie jest tak, że Duch Święty jest duchem chaosu, Duch Święty prowadzi do prawdy. Duch Święty prowadzi do miłości. Można powiedzieć, tak można to podsumować w jakimś sensie. Te dwa ważne aspekty. Jest ten aspekt treściowy, prawda się liczy, jest aspekt postawy, miłość się liczy. I potem mówię o tym fragmencie, który już wcześniej mówiłem, że są różne dary łaski, różne posługi, różne sposoby. I 7 werset mówi, w każdym różnie przejawia się duch ku wspólnemu pożytkowi. Czyli zwróćcie uwagę, znowu to samo, co w liście do Rzymian, czyli że generalnie mamy być razem, mamy być zjednoczeni w tym, co nas łączy, łączy nasz zadanie, łączy nas bycie ciałem, łączy nas poddanie Bogu jako ciału Chrystusa na ziemi. 11 werset też bardzo ważny. Wszystko to zaś sprawia ten sam, jeden i ten sam duch, rozdzielając każdemu poszczególnie jak chce. Czyli innymi słowy, nie wywyższaj się, to jest dar, to jest coś, co dostałeś. Jeden dostał taki, drugi dostał siaki. To jest z łaski, to jest właśnie dar łaski, charyzmat, czyli dar łaski literalnie. I ostatecznie 12 werset do 31 właśnie mówi o tej funkcji. Jaka to jest funkcja? No funkcja jest taka, żeby się nawzajem o siebie troszczyć, żeby się nie wywyższać, żeby, nie wiem, oczy się nie wywyższały nad usta, żeby noga nie mówiła, że ręka jest gorsza albo ręka nodze i tak dalej, i tak dalej. Bóg umieścił w ciele każde z nich tak, jak chciał. No i znowu myślę sobie, że w kontekście naszych dzisiejszych różnych myśli o darach, szczególnie może chyba w kontekście tego, że mamy rozwój darów charyzmatycznych od początku XX wieku, pamiętajmy, że dawcą jest Duch, który daje każdemu jak chce. Oczywiście tam jest dalej powiedziane o tym, żeby się modlić o różne dary łaski, apostoł Paweł ich nie zniechęca, chociaż zwróćcie uwagę, pojawia się później 13 rozdział i ten 13 rozdział tak naprawdę pokazuje, że ważniejsze, jeszcze doskonalszą drogą niż jakieś, nie wiem, ponadnaturalne działania, przejawy obdarowania w naszym życiu jest miłość. Miłość jeszcze bardziej ponadnaturalna, jest doskonalszą drogą, jest innymi słowy tym, co przychodzi trudniej. Myślę, że każdy z nas się zgodzi, że kochać ludzi, a szczególnie kochać ludzi, których znamy dobrze i wiemy, że nie zawsze są tacy super i fajni, nie jest prosto i jest to doskonalsza droga. Właśnie miłość. A przy okazji polecam, jest cała jedna seria poświęcona miłości właśnie w 13 rozdziale listu do Koryntian, która też się cieszyła popularnością, także można sobie odświeżyć ten 13 rozdział. Podsumowując, dary są ważne, dawcą jest duch, Chodzi nie o to, żebyśmy po prostu przeżywali coś, nie wiedząc, co przeżywamy, ale chodzi o to, żebyśmy w zgodzie z naszym poznaniem, z naszym zrozumieniem, z naszym wyznaniem wiary służyli sobie nawzajem i wtedy te dary rzeczywiście służą rozwojowi całego ciała. Panie, dziękujemy Ci za to, że zaplanowałeś wszystko dobrze i chwalebnie i pięknie. Daj nam w tym uczestniczyć i daj, Panie, żeby te Twoje dobre dary służyły dobrej sprawie, służyły rozwoju Kościoła, Panie, a nie naszemu wywyższaniu się ponad innych. Z Bogiem i do zobaczenia.